E, no okej, więc, e, wy, więc wy sobie siedzicie w tym holu, tak? Znaczy stoicie, tam nie ma ławek. E, a Izaak udał się na piętra e, do gabinetu mistrza.
Mhm.
E, w związku z tym, że weszliście tam z Izaakiem, to jesteście traktowani jako e, co robią tutaj te przybłędy, ale nie wyrzucajmy ich, bo ktoś z magów po nich posłał. Więc, więc sobie stoicie, a mijający was magowie udają, że was nie zauważają. Chociaż faktycznie część z nich prawdopodobnie was nawet nie zauważyła.
Hmm. Stoimy pod ścianą i już.
Stoicie sobie tak, tak dłuższą chwilę, no tymczasem Izaak poszedł do swojego miejsca. Zapukał, wszedł. Mistrz siedział e, przy swoim biurku i pisał jakiś list.
Mhm.
Spojrzał tylko na Izaaka i skinieniem głowy wskazał mu krzesło.
No dobrze. Witaj, mistrzu. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam.
Mm, on zupełnie się do ciebie nie odzywa, kończy pisanie listu. Wyjął po chwili wosk, tak, za, za ten. E, zalał to, to woskiem, odcisnął e, swój pierścień, pomachał ręką nad tym i podał ci list.
E.
Jutro z samego rana zaniesiesz to e, do kupca jakiegoś tam. Nie chce mi się wymyślać imienia.
Mhm. Jak sobie życzysz, mistrzu?
E, dobrze. Co tu masz?
No, bardzo groźna czarownica została zneutralizowana przy po- pomocy człowieka, który, którego uznałeś za odpowiedniego do tego. Nie znaleźliśmy zbyt wie wiele rzeczy związanych z magią. Tu, tutaj wyciągam tą księgę, cza czaszkę, wisiorek. Poza tym było trochę ziół.
E, on bierze tak do ręki tą czaszkę, tak? Przygląda się jej.
Mhm.
Możesz to oddać Morytom.
Mhm.
Bierze wisiorki.
Dobrze.
Wisiorką się tak przygląda uważnie. Zaniesiesz to do mistrza Eliasza. A, tak. Księga, księga. E, prze, przekartkował tą księgę, tak ten, zamknął, otworzył jeszcze raz.
Znowu ją przekartkował, spojrzał w kilka miejsc. Ciężko westchnął, ni to do ciebie, ni to do siebie, powiedział, taka szkoda. I rzucił tą księgę trochę tak niedbale na, na skraj biurka. Dobrze, to sprawy na jutro. Otworzył biurko i, i wyjął sakiewkę. E, rzucił, e, rzucił tobie, tak? Oddasz to swojemu towarzyszowi.
Mhm. Dobrze, mistrzu.
Jutro do swoich lekcji, tak jak to rozmawialiśmy. E, tak. I możesz przekazać swojemu kompanowi, że będziemy w kontakcie. To wszystko.
Dobrze, jak sobie życzysz. Do widzenia, mistrzu. Wycofuję się. Wracam do towarzyszy.
Hmm.
A przychodzi e, po, po niezbyt długiej chwili do was Izaak
Mhm.
e, i wraca z czaszką.
Bardzo dobrze.
No, jest.
No, mistrz uznał, że kontakt z tobą jest dosyć wygodnym rozwiązaniem, więc prawdopodobnie będzie z tobą w kontakcie, Reinhardzie.
Bardzo dobrze. Cieszy mnie to. No to możemy się podzielić.
O. Po, poza tym wynagrodzenie.
Kurwa.
No dobra.
Chwilę.
Okej.
E, nie podam wam teraz sumy, bo muszę rzucić w cennik, żeby to była jakaś sensowna kwota, ani za mała, ani za duża, tak?
Mhm. Mhm.
E, aczkolwiek e, e, wynagrodzenie jest godziwe.
Czyli na oko?
E, no na oko, e, jak za pójście i zabicie kobiety, tak, to jest to sporo kasy.
Znaczy wiesz, bo po prostu na te obecne standardy przeliczenia kasy
No właśnie, bo ja nie, nie kojarzę tego cennika nowego, tak, żeby nie powiedzieć wam zbyt dużej kwoty. Ja, ja to później przejrzę i podam wam konkretnie, ile to jest.
Mhm.
To jak się, Juri, dzielimy? Po połowie? Czy ty zatrzymujesz zaliczkę i dajesz tylko połowę z wynagrodzenia?
No zobaczymy najpierw ile, ile to jest, bo ja dużo straciłem, ale yy, no zrobimy tak akcyjnie powiedzmy.
Mhm.
Wiesz? Nie no, to, no podzielimy się równo, bo to chodzi o to, żeby całą drużynę, yy, wiesz, rozbudować sobie, że tak powiem, wzmocnić.
Mhm.
Z takiego założenia wychodzę.
Mm, no dobra. Więc co robicie dalej?
Jak jest już chyba późno, to się wszyscy udajemy, tak mi się wydaje, na spoczynek.
No, spoczynek.
Okej.
Mhm, jutro możemy kontynuować śledztwo w sprawie zaginionego karczmarza.
Więc,
Hmm.
okej, więc gdy tylko o, opuszczaliście e, kolegium, tak, znaczy gildię, wyszliście na zewnątrz, to w drzwiach e, minęliście się z człowiekiem, e, który ubrany dosyć fantazyjnie zresztą, e, pomimo tych warunków. Mm, jego koń stoi w ogóle przed, e, przed, przed kolegi, przed gildią. Oj, przepraszam. Jakiś biedny uczniak e, w ogóle przybiegł zająć się koniem jegomościa. E, gość ma taki kapelusz strasznie rozłożysty, jakieś tam kolorowe pióra powpinane weń. E, płaszcz cały jest podszyty e, purpurą. E, chyba w ogóle jest e, trudno ocenić o tej porze, ale e, możliwe, że sam płaszcz jest e, czarny od, od wierzchu, tak? Koleś wygląda na dosyć bogatego ubrany, ubranego. No i posiada przy sobie dosyć dziwną broń. Bardziej wygląda jak kolec niż miecz. Choć faktycznie ma rękojeść.
Hmm. No. Hmm.
Minął was zupełnie nie zauważywszy i poszedł w swoją stronę.
Hmm.
Wy, jak sądzę, ruszyliście w swoją stronę.
No oczywiście, a zaś, zaś jego mościa ja lustruję dosyć ciekawym spojrzeniem, albowiem...
Mhm.
Hmm. Czy czegoś takiego nie widzieliśmy we Frotę przed w ostatnie dni?
Eee, faktycznie mogliście coś takiego widzieć. Mógł się ktoś taki przewidzieć.
Mi się tak przypomina właśnie, że Paweł, Paweł mówił też coś o, o jakichś tam śledczych grubo odzianych, którzy jeździli na te ostatnie te... Hmm. No dobra.
I myślę, że zakończymy sesję, zwłaszcza że nie mamy krasnoluda.
Ja ni cholery nie pamiętam.
Mhm.
Eee, tak, niestety Magnus był dzisiaj dosyć zmarginalizowany, ale to przez to, że krasnolud musiał nam wyjść.
Bo, bo wątek, który jest w kolejności następny, a był wcześniejszy, jest w połączeniu z Krasnoludem. No niemniej pedeków na tym nie zabraknie, tak? Więc, więc od której? Mniej więcej od jedenastej wal- walczyliśmy z tym?
No, powiedzmy.
No.
Czy później? A może wcześniej? Nie, chyba wcześniej nie.
Od jedenastej jakoś, bo ty zacząłeś, wziąłeś Olka na bok na prawie godzinę i tam gadałeś z nią.
Od jedenastej. Mhm.
E, tak, ja wam w ogóle podeślę e, to, co się tam działo, to możecie już sobie zobaczyć. Tak? To, to już nie w tym.
Okej.
E, ale ja to liczę jako wasz czas grania, także...
No dobra.
To co, ja, ja rapu mniej dostanę pieniądzów? To znaczy mniej...
Nie, nie. Pedeków? Nie, w żadnym wypadku.
No drużynowo zawsze się zarabia.
No. No nie, nie, bo wiesz co, zacząłem się już martwić pomalutku.
Nie, no wiesz, nie miałeś żadnego wpływu na to, tak, że, że Jurga musi iść i że niestety nie możesz, wątek, który jest bardziej pod ciebie przygotowany, jest niemożliwy do wykonania. Z tego względu, że towarzyszy ci krasnolud.
Mhm.
Hmm.
Zobaczmy, jak oni tu podpowiadali. Religii, wierzenia, miś gry.
Hmm.
Chyba dwieście za cztery godziny, tak mi się wydaje.
No też mi się coś tak wydaje. Tak dawno już nie graliśmy, że...
No, to wyjdzie nawet pięć, czyli dwieście pięćdziesiąt.
Mhm.
No właśnie chcę to znaleźć, żebyście nie dostali za mało, bo, bo dlaczego mielibyście mieć za mało?
Czy za dwieście było dwie, czy za dwie godziny było dwieście? Ty, Juri, a ja mam takie pytanko do ciebie, do ciebie też, panie Rapo.
No.
Za każde cztery godziny sesji stuwa.
E?
W Warhammerze czterdzieści jest za cztery godziny dwieście, bo tam jest inny system cen.
A, no to mogło mi się pomylić. No to sto, sto dwadzieścia pięć od łebka.
Mm, nie podoba mi się ta liczba. sto trzydzieści od łebka.
Nie podoba mi się to. A fuck!
No.
Dobra, to ja już od razu wezmę, wydam. Albo co mi tam? Chyba Inta sobie podbuduję. Eee, albo nie, siłę woli plus pięć poproszę.
Eee, Magnus, Magnus, Magnus.
Yuri, Rapo, może byśmy dzisiaj zagrali w czterdziestkę jeszcze, zrobili sobie z godzinkę przerwę, co?
E, wiesz co,
Nie, no jak Jurgi nie ma, to znowu bez sensu.
chętnie bym zagrał, ale raz, że nie ma Jurgi, a dwa, że są jeszcze inne rzeczy, które chciałbym zrobić.
O.
Dobra.
Do, więc ty siłę woli wykupujesz mm, dla Magnusa.
Tak, plus pięć.
Czekaj, dopiszę ci, że masz e, deki.
Będzie dwa tysiące trzydzieści.
Mm, tak, tak.
Razem.
trzydzieści do wydania.
Mogę coś kupić za trzydzieści? Chyba nie.
No chyba nie bardzo. Jedną, jedną trzecią jakiejś umiejętności.
Mhm.
Tak. E, tu oznaczyć, tu kliknąć, tu usunąć. Więc siła woli. Mhm. I gwiazdeczka, siła woli u Magnusa wykupiona.